Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa partii pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, a także szefa zespołu parlamentarnego do spraw wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej pana ministra Antoniego Macierewicza. Oddaję głos panu prezesowi Kaczyńskiemu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja chciałem powiedzieć kilka słów na temat oceny raportu pana ministra Millera. Może zacznę od tego, czego w tym raporcie w ogóle nie ma, a jak sądzimy, jesteśmy głęboko przekonani, być powinno. A więc nie ma tego wszystkiego, co jest związane z czasem przed startem samolotu, a więc tego wszystkiego, co wiąże się po pierwsze z rozdzieleniem wizyt. No, gdyby ich nie rozdzielono, z całą pewnością nie byłoby tej katastrofy, co wiąże się nie tylko z stworzeniem, doraźnym stworzeniem załogi, ale także z faktem, że ta załoga została zmieniona, że prezydent Rzeczypospolitej miał przedtem przydzieloną inną załogę. No i gdyby przyjąć, że raport jest słuszny, jest prawdziwy co do przyczyn katastrofy, głównej przyczyny katastrofy, no to byłby on wielkim, bardzo wielkim oskarżeniem Donalda Tuska i całej polityki wojny z prezydentem, bo przecież trzeba postawić pytanie, czy ta zmiana załogi z lepszej na gorszą, jeśli przyjąć założenia raportu, była przypadkiem, czy też wynikiem sytuacji konstytucyjnej, czy też może wynikiem czegoś innego. Otóż była wynikiem czegoś innego, a więc wojny. Konstytucyjnie prezydent jest pierwszą osobą w państwie i w oczywisty sposób należała mu się lepsza załoga. I jednocześnie prezydent, to tutaj jest może nie pierwszorzędne, ale też jednak bardzo istotne, jako pierwszy planował swój wylot i w oczywisty sposób ta załoga powinna być zachowana, a Donald Tusk powinien otrzymać tą załogę numer 2, czyli tą, która później leciała z prezydentem. Jeśli, powtarzam, przyjąć założenia tego raportu, to jest to wielkie samooskarżenie i przyznanie, że ta tragedia była efektem wojny z prezydentem, była tragicznym efektem wojny z prezydentem. Powtarzam, przy założeniach raportu Millera innego wniosku tutaj być nie może. Pominięto także wszystkie wydarzenia związane z tym, że samolot był w Samarze remontowany i że później doszło do wielu trudności w jego eksploatacji, a to też są czynniki naprawdę istotne. Jeżeli chodzi o sprawy związane już z samym lotem, to co prawda wspomniane są kwestie związane z postawą strony rosyjskiej, ale można powiedzieć, nie są wspomniane w ten sposób, żeby można było wyciągnąć z nich ostateczne wnioski, a w szczególności pytania, które są w tym wypadku konkluzją. Bo trzeba jednak zapytać, dlaczego w sytuacji, gdy na lotnisku nie ma tak zwanych minimów i gdy jeden samolot już się tam niemalże nie rozbił, to lotnisko nie zostaje zamknięte. Opowieść o tym, że to było niemożliwe, bo to był jakiś lot zagraniczny i oni nie mieli takich praw, no, jest całkowicie niewiarygodna, bo pominąwszy to, o czym będzie tutaj już jeszcze mówił pan minister Macierewicz, w żadnej z nagranych rozmów nikt nie powołuje się tam na żadne prawo. Jest po prostu decyzja Moskwy, żeby sprowadzić. Później jest wprowadzenie pilotów w błąd, też nieodpowiednio mocno podkreślone, i jest poza tym wprowadzanie pilotów w błąd także jeszcze coś więcej. Jest po prostu wyraźna zachęta, czy wręcz decyzja lądujcie. Bo przecież stwierdzenie, że pas jest wolny, jest interpretowane przez pilotów jako po prostu polecenie lądowania. A przedtem było jeszcze kontynuujcie lądowanie, to w końcu zostało właściwie przetłumaczone. Czyli krótko mówiąc, mamy najpierw zupełnie bezpodstawną decyzję nieodsyłania samolotu, wielki znak zapytania, którego nie postawiono, czym się Rosjanie tutaj kierowali, czym się kierowała Moskwa, bo przecież przynajmniej niektórzy z osób, które były na wieży, chciały samolot odesłać. Później jest wprowadzanie w błąd i wreszcie jest zachęta do lądowania. I w efekcie katastrofa. Tutaj to słowo w efekcie używam z całą odpowiedzialnością. Bez tych działań Rosjan tej katastrofy z całą pewnością by nie było. Jeżeli chodzi o sprawy działań załogi polskiej, wiemy dzisiaj, że była decyzja o odejściu, natomiast pozostaje wielki znak zapytania co do tego, dlaczego to odejście nie nastąpiło. Bo tłumaczenie, że piloci mający za sobą 2,5 tysiąca godzin lotu nie wiedzieli, jak obsłużyć podstawowy mechanizm funkcjonujący w tym samolocie, jest łagodnie mówiąc w najwyższym stopniu wątpliwe i mało prawdopodobne. To jest próba znalezienia jakiegoś wyjaśnienia w sytuacji, gdzie tak naprawdę wyjaśnienia po prostu nie ma. Tak samo jak nie ma wyjaśnienia, wiarygodnego wyjaśnienia co do dalszego przebiegu tych wydarzeń, które w efekcie przyniosły tragedię. Bo i sprawa Brzozy jest co najmniej dyskusyjna, Jest sprawa tych 2 sekund przed zderzeniem z ziemią, zatrzymania wszelkiego rodzaju mechanizmów, o czym jeszcze pewnie będzie mówił pan minister. Krótko mówiąc, tu mamy w dalszym ciągu jeden wielki znak zapytania i próba wmówienia, że wszystkie te sprawy są w gruncie rzeczy wyjaśnione. No jest, powiedzmy sobie, tylko i wyłącznie polityczna w tym złym rozumieniu polityki. No bo to, co widać w tym raporcie z szczególną siłą, to jest ogromna obawa przed jakąkolwiek konfrontacją ze stroną rosyjską. I zresztą strona rosyjska znakomicie to wykorzystała, można powiedzieć, kopnęła tą podaną jej piłkę do bramki, niestety polskiej bramki, uznając, że przecież w gruncie rzeczy wszystko zostało potwierdzone, jeżeli chodzi o to, co Rosjanie przedtem mówili w tym słynnym raporcie MAK. Ten dokument, o którym w tej chwili mówimy, w żadnym razie nie przyczynił się do tego, by bronić dobrego wizerunku Polski, wizerunku polskich sił zbrojnych, by bronić honoru polskich żołnierzy. No i oczywiście jest kwestia, której też tam nie ma. Wiemy dziś już od samego ministra Klicha, że pierwsze działania, w tym także powołanie komisji, które miały miejsce natychmiast po katastrofie, opierały się o porozumienie z 1993 roku. Ogromne pytanie do Donalda Tuska, niezmiernie ważne pytanie, dlaczego z tego zrezygnował? Czy dlatego, że wiedział, że sam doprowadził do tej sytuacji, prowadząc wojnę z prezydentem i doprowadzając do tego, że prezydent leciał w tych warunkach, prezydent i 95 innych osób? Czy jakieś inne względy? Ale to pytanie jest z całą pewnością w dalszym ciągu aktualne. My będziemy kontynuowali pracę zespołu pana ministra Macierewicza i chciałem jeszcze raz powiedzieć, że my wyjaśnimy tą sprawę i my będziemy także bronić na arenie międzynarodowej godności Polski i Polaków, w tym polskich pilotów, którzy w naszym przeświadczeniu, w naszym głębokim przekonaniu zostali oskarżeni bezpodstawnie, bo wprowadzono ich w sytuację bez wyjścia. I to nie jest tak, że zabrakło kwalifikacji. Są takie momenty, w którym żadne kwalifikacje nie są wystarczające. Tyle mogę w tej sprawie Państwu w tej chwili powiedzieć. Powtarzam, <coughs> będziemy dążyli do tego, żeby ta kwestia była podnoszona także na arenie międzynarodowej, żeby, jak to się mówi, umiędzynarodowić to śledztwo i będziemy dążyli do tego, żeby sprawa była znana, ale nie tylko polskiej, ale także światowej opinii publicznej. To, że dziś obowiązuje Ta wersja rosyjska, bo tak to można określić, Polsce straszliwie szkodzi. To jest kolejna szkoda, która wynika z tej tragedii. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, pan minister Antoni Macierewicz.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, pozwólcie, że będę kontynuował niektóre wątki, które pan prezes zarysował, dlatego że wydają się one być centralne dla tego, z czym mieliśmy do czynienia. Państwo łatwo zauważyliście, że raport pana Millera i odpowiedź MAK-u, odpowiedź Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego, któremu oddano w ręce wszystkie dowody i całe postępowanie decyzją pana premiera Tuska z 13 kwietnia, w kluczowym momencie się zgadzają i Rosjanie na tę zgodę się chętnie powołują. Ta zgoda dotyczy tego, że tak naprawdę za wszystko odpowiedzialni są polscy niedouczeni piloci. To jest kluczowa teza zarówno raportu pana Millera, jak i stanowiska rosyjskiego, które z satysfakcją przyjęło, odzwierciedliło się to we wszystkich gazetach i w tytułach wszystkich rosyjskich gazet, które twierdzą po opublikowaniu raportu pana Millera, Polacy przyjmują na siebie odpowiedzialność. Te tytuły gazet najlepiej charakteryzują rolę, jaką odgrywa raport pana Millera. Skąd ta rola się wzięła? Punkt zasadniczy już przywołał pan prezes Kaczyński przed chwilą. Okazuje się, że przez półtora roku polska opinia publiczna, Sejm Rzeczpospolitej, Senat Rzeczpospolitej były świadomie wprowadzane w błąd przez pana premiera Donalda Tuska, przez pana ministra spraw zagranicznych Sikorskiego, przez pana ministra spraw wewnętrznych Millera, którzy tłumaczyli, że nie było innej podstawy prawnej, jak tylko zgoda na załącznik 13 do konwencji chicagowskiej, a w istocie zgoda na zarządzenie premiera Putina z 13 kwietnia 2010 roku, według którego to zarządzenia prowadzone było wyjaśnienie. Okazuje się, że mieliśmy rację. To jest nieprawda. Porozumienie z 1993 roku było i jest ważne i to w oparciu o to porozumienie, jak wyjaśnił pan były już minister Klich, szkoda, że dopiero dzisiaj o tym powiedział w jednym z tygodników, byłoby lepiej, gdyby zwrócił uwagę na to wcześniej, ale lepiej później niż wcale. Porozumienie z 1993 roku daje rzeczywistą podstawę prawną do wyjaśnienia tej tragedii, sytuuje Polskę na równych prawach z Rosją i było podstawą powołania Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, Komisji pana Millera. Powtarzam jeszcze raz, Komisja pana Millera działa w oparciu o porozumienie z 1993 roku. Zgodnie z porozumieniem 1993 roku, tak stwierdził pan minister Klich w swoim wywiadzie. I drugi fundamentalny fakt, który rzutuje na kształt raportu pana Millera, to jest jego własna odpowiedzialność.
To jest jego własna odpowiedzialność. To jest raport, proszę Państwa, który bardzo drobiazgowo widzi źdźbło w oku polskich sił powietrznych, który bardzo drobiazgowo widzi źdźbło w oku nieżyjącej już załogi i brutalnie atakuje pana kapitana Protasiuka, zrzucając na nich całą odpowiedzialność, a zapomina o tym, że gdyby pan minister Miller spraw wewnętrznych dopełnił obowiązków, gdyby wysłał tam funkcjonariuszy BOR-u przed tragedią, gdyby oni opisali tę wieżę, opisali pas lotniczy, opisali i porozmawiali z kontrolerami lotu, zobaczyli, jakie są przyrządy, sprawdzili, czy rzeczywiście wszystkie są sprawne, czy też nie. Dopełnili obowiązków ochrony miejsca, na które przylecieć ma prezydent i 95 osób, z których prawie każda wymagała i miała prawo do ochrony, tej tragedii by nie było. Uniknięcie odpowiedzialności rzutowało na to, że raport pana Millera jest po prostu w wielu miejscach powtórką podstawowych tez raportu pani Anodiny. I zwłaszcza tej kluczowej, o której już wspomniał tutaj pan prezes, dwa słowa o tym chyba trzeba powiedzieć. Pan minister Miller na szczęście po półtora roku przywołuje to, o czym mówiliśmy od początku, że to był lot wojskowy, ale w innym miejscu swojego raportu, po to, aby dać także diabłu świeczkę, stwierdza, że z punktu widzenia uprawnionego punktu widzenia strony rosyjskiej to był międzynarodowy, nieregularny lot. Proszę Państwa, ja miałem do wglądu i zapoznaliśmy się, Państwo możecie się z tym też zapoznać w Białej Księdze, z dokumentami, które 36. Pułk Lotniczy wysłał, zamawiając lot pana prezydenta. Jest tam wprost powiedziane, że chodzi o lot wojskowy. Ale co więcej, odpowiedź, którą 9 kwietnia otrzymał 36. Pułk Lotniczy z Moskwy, z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej, potwierdza, że przyjmowany będzie lot wojskowy. Pan minister Miller musi o tym świetnie wiedzieć. Pan minister Miller musi sobie z tego zdawać sprawę, bo zna te dokumenty. Dlaczego wprowadza raz jeszcze polską opinię publiczną w błąd? I ostatnia już sprawa. Ten raport powinien wyjaśnić kluczową kwestię, co do której zgadzają się wszyscy analizujący te urządzenia nawigacyjne, które były na jego pokładzie. Zbadali je przede wszystkim Amerykanie w Redmond, tam gdzie one zostały wyprodukowane. I nie chodzi o rejestratory lotu, lecz o centralny komputer tego samolotu, który został wyłączony i zamroził posiadaną informację dzięki wewnętrznej pamięci w momencie, kiedy zostało wyłączone zasilanie. I podał parametry, na których się znajdował wówczas samolot. Podał dokładnie miejsce, Długość i szerokość geograficzną i wysokość. To było 15 metrów nad poziomem pasa i nad ziemią. Obowiązkiem każdego, kto uczciwie i solidnie chce wyjaśnić tragedię smoleńską, jest odpowiedź na pytanie, co się stało 15 metrów nad wysokością pasa. Bez odpowiedzi na to pytanie krętactwa w tej sprawie tylko wskazują na współodpowiedzialność tych, którzy nadal chcą mataczyć. Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Proszę o pytania.